Witam was ponownie w Vampire the Masquerade Bloodlines. O, to coś mi się wydaje, że będziemy tutaj często rozpoczynać odcinki. Ale wracając do gry. Ostatnio wykonaliśmy misję związaną z Elizabeth Dane. Daliśmy raport księciu i teraz musimy sprawdzić, co się dzieje z tym pierworodnym Malkawian, <clears throat> ponieważ nie odzywa się. Nie odbiera telefonu księcia. A książę się oburzył. No. Nie dzwonisz! <laughs> Nie piszesz! <laughs> Sorry. Teraz, mam jakieś umiejętności? A, jeszcze ważna rzecz co do posiadłości Grauta. W całym domu Grauta, ale co, to już na miejscu. To jest w ogóle specyfika tej gry, że... Co? Nice, mogłem cię zabić, no nie strasz mnie tak.
You. What are you doing here?
Mógłbym cię zapytać o to samo.
No.
Wiesz, to nie było zdanie, na które można odpowiedzieć tak lub nie.
You should get out of here. This place is bad news. Pardon me.
Czemu? Coś w środku. Sorry. <laughs> Ale nie, chodzi mi o to, że tu są takie specyficzne lokacje. Właśnie świetnie oddany klimat grozy. W obu stronach nic nie ma. Naprawdę. Możecie mi wierzyć na słowo. Wierzcie mi, możecie. I wracając do tematu. Wchodzimy do posiadłości Grauta. I co jest najważniejsze, on jest typem naukowca. Jak widzicie, coś mi nie idzie. No. Ja wiedziałem, że nas zaatakują, ale chciałem zrobić taki zaskok. <laughs> Nie no, żartuję. No nie, no serio, chciałem zrobić zaskok, ale chodzi mi o to, że... Zaraz, tam z tyłu ktoś został? Czy też się rzuciła? A, została. Głupio, że dodali tę muzyczkę. Ting, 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 ting. Po co mi to? Ale dobra, właśnie teraz zbliżamy się do pierwszej nagranej taśmy.
It is quite peculiar, the happenings I've been made to witness for my supernatural longevity. I am thinking of one unfortunate phenomenon in particular, of unique interest to my station, both as a professional and as a sufferer of this vampiric condition. It seems the stream of time has begun to erode the moorings of my chosen course of study, for the methodologies that gave birth to psychology are slowly disappearing. I find myself in an era that overlooks the physical component of psychological pathology time and again in favor of the sophistic practices of Freud. Phrenology, dactopintalism, and the rest of the old guard has fallen by the wayside, its champions all silenced in death, with my unique exception. Would that I could make my voice heard again, although it may be suspicious should I return to popular medical discourse 50 years after my apparent death. <sighs> No, better that I continue my studies into the psychoses in secret. One day may I hold up my own cure as validation of the methods. I am confident no cure for my condition, or that of my beloved wife, lies within our figurative minds, waiting to be unlocked by the correct combination of memories recovered from our childhoods. And I'm most certain it has nothing to do with the relationship between myself, my parents, and my genitals. Sorry, Sigmund, but I choose to stay my course. In time, too, may your star fade and disappear.
Nie, ja nie będę tłumaczył tych wszystkich tekstów. Po prostu nie będę obwijał w bawełnę. On mówi tak naukowym językiem, tak trudnym językiem, że ja po prostu nie mam ochoty tego tłumaczyć. Po prostu wam wytłumaczę, o co chodzi teraz. On jest naukowcem, on 50 lat temu, tak? Dobrze mówię, 50 lat temu zginął, zmarł. On jakieś prowadził badania na temat psychozy właśnie, wymieniał tam różne rodzaje nauki, Freuda przecież wymieniał nawet jednego właśnie z przedstawicieli, no tego właśnie jego, ludzi jego pokroju właśnie. I jako wampir dalej tego kontynuuje w ukryciu swoje badania. <laughs> Dlatego właśnie mamy do czynienia z szaleńcami wszędzie dookoła. Zaraz, zaraz wezmę, tylko najpierw pozbędziemy się tego tutaj. A, w ogóle fajna notatka jest, jak wejdziemy tylko do same... A, okej. Jak tego, notatka w quest logu, gdzie tylko wejdziemy do posiadłości. You just entered Grout's mansion and something about it doesn't feel quite right. Coś jest nie tak właśnie. Czytamy?
Ciekawe. Perception at once shapes the mind and rules over time. Times, however, erodes human perception and then in turns warps the mind. Ran Boga. A, nie chcę nawet tego. A, nie ma. O! Nie chcę nawet tego tłumaczyć czy coś. A, no dobrze, coś tam pamiętałem. Wiedziałem właśnie, że środkową jakoś trzeba ruszyć i którąś potem już się od razu otwiera. No właśnie, tam na górę jeszcze nie możemy wejść. Ale na razie mam nadzieję, że nie przeszkadza wam to, że ja to puszczam, milknę na chwilę i żeby posłuchać i trochę napisy, żeby były wyraźniejsze. Próbuję celować.
Another unfortunate casualty to tide of time, insane asylums. I lament their loss not only as brokerage houses for the breadth and depth of human psychoses, but also I shall mourn the disappearance of that peculiar environment present only in an insane asylum. That palpable atmosphere of blistered brains and churning bowels, the odoriferous melange of freely flowing bodily humors, that gently rolling cacophony of distant sobs and screams, the muttered cursing at perceived enemies, and the blissful gurgling of the lobotomized, like a newborn babe discovering the sky. I shall still find test subjects as surely as I find bloody sustenance in the night, but this climate, I fear, may never be replicated.
O, wcześniej nigdy tak się nie wczytywałem. Znaczy no wczytywałem się, ale pewnie już zapomniałem. Teraz wspominał stare, dobre czasy w Asylum. W miejscu dla obłąkanych. Kiedy to ludzie krzyczeli wszędzie, było, można słuchać kakofonię, krzyki i tak dalej. A tak, to były czasy. Mówi, że ten klimat nigdy nie wróci. No ale cóż. Nie można mieć wszystkiego. O to chodziło księciu właśnie mówiąc... Kiedy mówił, że Grout nie jest do końca... Jest mówiąc... Co najmniej jest... Co najmniej jakoś to inaczej chyba można powiedzieć. Mówiąc lekko, jest ekscentryczny. No w końcu jak to Malkawian, no jest szalony.
Te notatki są naprawdę ciekawe, czy te, co on mówi, interesujące, w ogóle świetnie dobrani aktorzy, w ogóle tutaj aktor to jest genialnie dobrany, ten głos, nie? A tak to otwiera klapę na górze. Jak już mówiłem, świetnie stworzona sceneria. Niesamowite. Brawa dla tego, kto wymyślał to wszystko, całą historię. Ło! Nie mam pod dwójką strzelby? Dziwne. A, dziwne, niby go dwa razy trafiłem, niby nie.
Often I reflect with great regret on the missed opportunity that was my infector. Had I been conscious after the attack, I could have stopped the orderlies from locking her in the roaming pen. What I would give for just one interview, a few simple questions of the plague-ridden woman who met her end that dawn. Of course, there is no guarantee she would have been any more helpful than my current crop of test subjects, mewling wretches. Few could be called enthusiastic. Given the nature of the tests, I cannot expect the same fervor from all, but a modicum of cooperation would be appreciated. Animals. The one called John went so far as to gnaw off his arm and escape into the floorboards like some feral rodent. I still hear him scurrying about at night. He must be making an atrocious mess in there.
Mówi teraz o pacjentach. Ale on cały czas tak się wypowiada właśnie w taki sposób spokojny. Na razie, na razie.
My studies proceed at a languid pace. I'm mired in a foul ennui as my wife's illness advances. My subjects grow restless without proper supervision, but I cannot pull myself back from this black depression. How many nights I've wasted now, gazing from the tower walk, pondering the frailty of existence.
Jego żona jest w poważnym stadium choroby. Chyba właśnie też psychozy, tak mi się wydaje. Chociaż nie jestem pewien. Mówił, że stracił dużo czasu właśnie na bezowocne badania. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, to jest fajne akurat.
Kamera się świetnie ustawia. W tym miejscu. A. A nie, jeszcze nie, a tak już. Właśnie to miejsce. Hop. O! Co ty robisz? A, to jest wyjście. Tam, gdzie byliśmy. Trochę się pobawiłem z nimi, sorry za odwlekanie. O nie, bo! Odwlekanie walki w zbliżeniu. A, tu zamknięte jeszcze, okej. To jest strasznie łatwa instancja. No, strasznie, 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 strasznie łatwa misja. Naprawdę. Tutaj to kiedyś byłem skołowany, co robić, ale zaraz, zaraz, najpierw radio.
After decades of solitary study into this affliction, I have learned that it is by no means mine alone. Indeed, the city is home to an entire society of similarly afflicted individuals with whom I've only recently made contact. They are an understandably standoffish sort, by and large, but I have been able to confirm with them that the condition is indeed vampirism, which apparently comes in a multitude of strains, each with a spectacular set of symptoms such as invisibility and even a sort of lycanthropy. Through numerous official interactions with the governing body of this secret society, I have concluded that their fundamental understanding of the vampiric condition is woefully lacking and mired in suspicion and pseudo-religious dogma that would make a Turk balk for its strictures. Indeed, they seemed impressed with my studies and the eloquence with which I was able to present them. Apparently, the typical sufferer of my particular strain of vampirism is far from the vanguard of the King's English.
So impressed were they that they even offered me an office in their government, a rather high office by the sound of things. I believe I shall accept. If nothing else, it should provide a lofty vantage point from which to observe the breadth and epidemiology of the affliction so that I may move more expeditiously toward a cure.
Teraz właśnie mówił o tym, odezwała się do niego Camarilla najwyraźniej. Są zainteresowani jego badaniami i zaproponowali mu stanowisko właśnie pierworodnego. On mówi, że zaciekawiło go właśnie umiejętności niewidzialności i tak dalej, wampiryzmu i takie tam pierdoły. Powiedział, że powinien zaakceptować ich tego propozycję co do zostania primogenem, czyli właśnie pierworodnym, tym przedstawicielem. Właśnie nawet chyba tak lepiej będzie, jak właśnie ja będę wam tłumaczył, niż żeby cały czas, jakbym spadł na wszelki wypadek otworzę, zamiast wam tak tłumaczyć wszystko jota, no, krop, nie, jota, to nieważne. <laughs> Dobra, tutaj jest następna zagadka. Tylko wolę kontynuacja tej notatki na dole. Tak mi się wydaje. Jak ktoś chce, to sobie niech przeczyta. Ale dobra.
I have accepted the role of Primogen for Clan Malkavian, the dreadfully winsome label applied to the particular strain of vampirism I suffer, so named for some supposed vampire father figure of old.
Primogen for clan. Sorry, przepraszam.
More poppycock grown from a backward culture that seems interminably drawn to children's tales and the fiction of Victorian romance, when it should concern itself with the science behind their suffering. No matter, for I have taken this office for no greater reason than to advance my research. I must make mention, however, that even among my would-be peers in this governing body of vampires, the level of paranoia and superstition is frightening. Their intelligence is not the question, no, indeed. As they courted me for this appointment, I had to suspect that their overtures were hand-tailored to what must be my obvious infatuation with reason, for the devil would do well to have such honey-tongued tempters. Even so, I could not help but notice the dressing of language these vampire leaders chose for their siren song. Whether it is born of habit, from addressing their unwashed, ill-educated subjects, or from their own deep-seated beliefs, their linguistic flourishes belie a faith in superstition over the providence of empirical reason that must be an all-pervasive theme in this society of darkest night. Damn it all, now I'm doing it too.
<laughs> Dobra, mówił dalej o tym, że jak został przedstawicielem, że dowiedział się, że nie tylko on cierpi na chorobę, właśnie, że jest Malkawianem właśnie i że Malkawian to jest właśnie nazwa od ich praprzodka. I właśnie, że przedstawiciele rozmawiają ciekawym językiem, takim właśnie The Darkest Night Society i tak dalej. No jak ten, trochę jak właśnie Prince takimi metaforami, tak mi się wydaje, że coś w tym rodzaju i właśnie sam zaczął tak mówić. <clears throat> Takie tam szczegóły. Okej. I możemy spokojnie iść na dół. Zaraz, zaraz, nie pokazałem wam, do czego służy artefakt. Znaczy, co on daje. Increase defense by one point. Podnosi obronę. Dokładnie, dobra. Teraz następna zagadka. Zaraz, zaraz, dawno nie zapisywałem. Hop. Tu kiedyś był ten, właśnie ten artefakt chyba leżał tutaj, chociaż... Nie, tu był jakiś inny. W podstawowej wersji tu chyba leżał nóż jakiś. Który pewnie dostaniemy później, ale... To nieważne. Tylko mówię, jak było kiedyś. O, kiedyś to się grało i grało. Wszystko? No tak. Nie, to jeszcze. Dostaniemy chyba 100 punkt za otwarcie właśnie drzwi do dalszej części posiadłości. Bo to jeszcze nie koniec. Jeszcze. Nie bójcie się. Unlocked Crowd's Inner Sanctum. Dokładnie. Jerry, nie! Idziemy dalej. I tu będzie właśnie, dostaniemy fajne rzeczy. A dokładnie. A zaraz, zaraz, momencik, okej. Tu pierwsze morfina. Czy coś tu jeszcze jest? Wiem, że tutaj możemy się dostać. Tam jest klucz w ogóle, ale ciekawe, czy mogę otworzyć tak. O. Tu mamy, nie dość, że mamy... O, nie ma napisu. Dostajemy Elder Vitae. Aqua Vitae to jest tego, to jest po łacinie woda życia, Elder Vitae to jest pradawne życie? Coś w tym rodzaju? Dobra, najpierw tych się pozbędziemy. O nie, nie tego. Strzelba.